Neville Goddard. Wartość snów. Wykład wygłoszony szóstego czerwca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku. Używamy zamiennie słów Bóg, Chrystus lub wyobraźnia. Oznaczają one to samo. Jeśli używam słowa Bóg, ponieważ jestem poruszony, aby go użyć, lub słowa Chrystus, mam na myśli to samo. Jest to fundamentalna moc, która stworzyła i podtrzymuje wszechświat i nasze środowisko. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga, a Bogiem było Słowo, a przez nie wszystko się stało, a bez Niego nic się nie stało, co się stało. Moglibyśmy użyć słowa wyobraźnia, ale sekretem jest tutaj Słowo. Czym jest Słowo? Coś przez nie się stało, co się stało? Nauczono cię wierzyć w wiele rzeczy na temat Słowa. Przeczytaj Biblię, a dowiesz się, co to znaczy, ponieważ nikt zaznajomiony z Pismem Świętym nie może nie zauważyć, że Słowo jest snem człowieka. Nauczono cię, że jest to jakaś istota, która narodziła się w cudowny sposób, bez udziału człowieka. W pewnym sensie tak jest. Gdy coś mi się śni i pojawia się znikąd, nie jest zależne od niczego zewnętrznego. Jeśli będzie wśród was prorok, ja, Pan, objawię mu się we śnie. Tak więc głos Boga jest snem człowieka, błogosławiona, bo uwierzyła, że to, co jej powiedziano, spełni się. Zostało jej to powiedziane we śnie. Od początku do końca Biblii Bóg zawsze przemawia przez sen. W Księdze Hioba mówi o dwóch rodzajach snów. Pierwszym z nich jest sen, a drugim nocna wizja. On otwiera uszy ludzi i straszy ich ostrzeżeniami. Nie muszę zasypiać, aby marzyć. Koszmar jest rearanżacją codziennych myśli. Są one uporządkowane i przedstawione w formie spektaklu, a jeśli mój cel jest błędny, to dostaję takie przerażające ostrzeżenie. Takie ostrzeżenie w Księdze Rodzaju wygłasza Izrael. Najpierw nazywał się Jakub, a potem wywalczył dla siebie nowe imię – Izrael, czyli Israel. Odtąd jego sny były obiektywnymi faktami, więc były prawdziwe. Dobił targu ze swoim wujem Labanem, że wszystkie centkowane i pręgowane zwierzęta w stadach będą jego, a Laban zgodził się, myśląc, że Jakub będzie niewiele więcej niż niewolnikiem i będzie pracował, aby najpierw zdobyć jego pierwszą, a następnie drugą córkę. Wtedy Pan ukazał się we śnie Jakubowi i powiedział, że wszystkie kozy i barany, które wchodziły w skład stad, gdy przychodziły pić, były centkowane lub pręgowane.
A gdy stada się tam rozmnażały, wtedy ich potomstwo stawało się takie jak we śnie, cętkowane lub pręgowane, a Jakub stawał się coraz bogatszy, podczas gdy jego teść nie otrzymał nic ze swoich twardych negocjacji. To, co widział w swojej wyobraźni w dzień, zobaczył w porządku chronologicznym w nocnym śnie. Widzimy tysiące rzeczy w ciągu dnia, często nieprzewidywalnych, które są przestawiane i dramatyzowane w nocnym śnie. Taka wizja może nieść za sobą przerażające ostrzeżenie, ponieważ powiedziano nam: Słowo moje nie wróci do mnie bezowocne, ale musi dokonać tego, dokąd zostało posłane. A Słowo Boże jest snem człowieka. Czy potrafisz marzyć? To jest Słowo Boże. W całym Piśmie Świętym słyszymy o Słowie Bożym i myślimy, że ktoś rzeczywiście do nas przemówi. Może to nastąpić, gdy człowiek w pełni się przebudzi, ale zazwyczaj przychodzi to we śnie. Salomonowi obiecano wielkie bogactwa i długie życie, a potem okazało się, że to był sen. Bóg zawsze wydaje się przemawiać do człowieka we śnie, więc głos Boga jest snem człowieka. Nie musi to być nocny sen. W ciągu dnia wyobrażaj sobie, że twój nocny sen następuje w porządku chronologicznym, tak jak Jakub widział to w odniesieniu do pasiastrego i cętkowanego bydła. Choćby cała trzoda była brązowa, ja dostrzegę na niej cętki. A to, co zostało przyniesione, dotarło tutaj przez utrzymywany obraz. Zobaczył to, co chciał zobaczyć w swojej wyobraźni, a następnie w nocnym śnie pojawiło się to w porządku chronologicznym. Człowiek jest przerażony swoimi snami, ale są mu one pokazywane tylko po to, aby skłonić go do bardziej konstruktywnego myślenia w ciągu dnia. Bóg jest bowiem wyobraźnią człowieka. Mógłbym wybrać tuzin osób z tej publiczności, które napisały do mnie o kontrolowaniu swoich marzeń. Oto jedna z nich. To człowiek, którego nieruchomość popadała w ruinę. Jego najemcy zalegali z płatnościami, do tego niektórzy pili, a ich dzieci były zaniedbane i brudne. Zamiast podjąć kroki prawne, właściciel wybrał się na wyimaginowaną przejażdżkę obok swojej posiadłości i zobaczył ją w doskonałym stanie. Dokładnie w takim, w jakim chciał ją zobaczyć. I wtedy nastąpiła zmiana. Kobieta najemczyni złamała nogę i trafiła do szpitala. Jej partner natychmiast zniknął. Kiedy kobieta wyzdrowiała, wyjechała na jakiś czas z dziećmi i wróciła z nowym mężem. Dom jest teraz w lepszym stanie niż kiedykolwiek. Dzieci mają dobrą opiekę, a rodzina jest szczęśliwa i zadowolona. Tak więc błogosławiona, która uwierzyła, że spełni się to, co jej powiedziano. Bo każdy jest Maryją. Właściciel nieruchomości był Maryją.
Masz marzenie o tym, kim chcesz być i widzisz je wyraźnie, jako spełnione. Teraz błogosławieni są ci, którzy mogą uwierzyć w to, co mówi Bóg, ponieważ głos Boga jest snem człowieka. Czy mogę więc uwierzyć, że jestem teraz tym, kim chcę być i być wiernym głosowi Boga? Wtedy moje słowo nie wróci do mnie bezowocne. Jeśli mogę uwierzyć, to się spełni. Nie ma to nic wspólnego z twoim pochodzeniem, ponieważ Bóg przemawia do człowieka i nie obchodzi go, kim jesteś, ponieważ przemawia do ciebie za pośrednictwem twojego własnego snu. Nie miej nic do czynienia z tym człowiekiem, ponieważ sen o nim mnie zaniepokoił. Tak mówiła żona Piłata. Piłat otrzymał tę uwagę od swojej żony, gdy ten, który był ucieleśnieniem prawdy, stanął przed nim. Piłat jest ucieleśnieniem rozumu, a prawda nie odpowiada na głos rozumu. Ale rozum nie mógł uwierzyć, że Bóg przemawia do człowieka przez sen, więc nic nie zrobił. Bóg może przemawiać przez sen, ale ten zwykle przeraża człowieka, ponieważ go nie rozumie. On przemawia do człowieka we śnie, w nocnej wizji. Czyni to, abyśmy zmienili nasz cel i nasze czyny, bo jeśli noc w noc moje codzienne myśli są przestawiane w moich snach w sposób, który mnie przeraża, to w jaki sposób się do tego przyczyniam? Bo on noc w noc dramatyzuje mój dzień, lecz nie w porządku chronologicznym. On bierze cały dzień i dramatyzuje go. Jeśli więc sen nie jest przyjemny, to będzie mnie przerażał, aby skłonić mnie do odwrócenia się od moich uczynków, mojego myślenia i przearanżowania mojego umysłu, bym doszedł do punktu, w którym mogę zmagać się z tą istotą, moim wewnętrznym ja, tak jak zrobił to Jakub, i uzyskać nowe imię, tak aby moje dzienne wyobrażenia mogły być następnie projektowane w nocy tak, jak miało to miejsce w ciągu dnia. Jakub pragnął cętkowanego i prążkowanego bydła i tak właśnie je widział. Cała Biblia od początku do końca jest wizją Boga przemawiającego do człowieka, a On przemawia do człowieka za pośrednictwem snów. Wizje różnią się od snów i przychodzą dzięki łasce, tylko po to, by świadczyć o postępach, które czynisz, by zaznaczać kamienie milowe na drodze. Czasami słyszysz bezpośredni głos, ale jest to rzadkie zjawisko, niemniej Bóg zawsze przemawia do człowieka poprzez jego sny. Głos Boga jest słyszany przez człowieka w snach. Na początku umieścił człowieka, Adama, w głębokim śnie i nie ma zapisu, że kiedykolwiek się obudził, więc nadal śpi.
Potem Bóg przemówił do nich w chłodzie wieczoru. To wszystko jest obrazem. To człowiek pogrążony w głębokim śnie, a Bóg przemawia przez medium snów. Jeśli będzie wśród was prorok, ja, Pan, dam mu się poznać w widzeniu i przemówię do niego we śnie. Nie musisz zasypiać, aby marzyć. Wszystko na świecie mówi do mnie, a ja mówię do siebie, a moja własna cudowna wyobraźnia to Bóg mówiący do mnie. Na początku był sen, a sen był z moją wyobraźnią i sen był moją wyobraźnią, a przez nią stały się wszystkie rzeczy, które się stały. Tak więc zaczynamy we śnie, ale mogę zmienić mój sen, a zmieniając go, zmieniam aktywność mojej wyobraźni i zmieniam zjawiska mojego życia. Jeśli tego nie zmienię, wszystko pozostanie takie samo. Jeśli znasz kogoś, kto chciałby to lub tamto, nawet nie kiwnij palcem, ale wymarz to dla niego. Jakby to było, gdyby to było prawdą? Przedstaw go sobie tak, jakby jego marzenie było faktem, a następnie nie rób nic w kierunku jego spełnienia, ponieważ prawdziwe marzenie ma swój sposób realizacji. To jest twoje słowo i nie może ono powrócić do ciebie bezowocne. Ale ja mogę zmienić Słowo Boże, zmienić zdanie i sprawić, by brzmiało inaczej. Możesz wziąć dowolnych dwanaście słów i wyrazić oddanie lub zmieniając ich układ wyrazić coś przerażającego. Słowo Boże jest snem człowieka. O czym więc marzymy? Gdybyś tylko uwierzył i stał się tą, o której powiedziano, błogosławiona, która uwierzyła, że spełni się to, co jej powiedziano. Ty bowiem jesteś tą, o której tu mowa. Pomyśl o najbardziej idealnym stanie, jaki chciałbyś osiągnąć i nie modyfikuj go. Pomyśl o idealnym stanie dla siebie. Nikt nie chce tego samego. Niewielu chciałoby robić to, co ja robię i bardzo prawdopodobne, że nie zależałoby mi na robieniu tego, co ty robisz. Ale wyobrażaj sobie szlachetnie. Masz słowo. Jego użycie może spowodować pozorną konwulsję, tak jak w przypadku tego człowieka. On nie zrobił nic innego, jak tylko odbył swoją wyobrażeniową przejażdżkę obok swojej posiadłości i zobaczył rzeczy takimi, jakimi chciał, aby były. Ale potem wydarzyło się to, co można nazwać konwulsją. Kobieta miała wypadek. Zapytał, czy to on spowodował wypadek. Oczywiście, jego słowo go spowodowało. Było to potrzebne, aby uwolnić kobietę od potwora, który się nad nią pastwił. Czyż nie była to niewielka cena za wolność i cieszenie się tym, co nastąpiło później?
Ale uważaj, jakie słowo wypowiadasz, ponieważ Słowo Boże jest snem człowieka. A skoro sen człowieka jest spowodowany jego własną wyobraźnią, to kim jest Bóg? W ostatnim tygodniu miałem jedno niebiańskie doświadczenie za drugim z moim ojcem, ponieważ tak wiele o nim myślałem, że stał się on częścią nocnego spektaklu. Mogę wziąć każdą z tych części i zinterpretować ich znaczenie jako instrukcję. Oto poprzedniej nocy byłem z moim ojcem. Wiedziałem, że odszedł i on o tym wiedział, ale był także świadomy, że jego synowie nie mogli tego zobaczyć. Mój brat Colin wyszedł na deszcz i złapał kilka latających ryb. Teraz zatrudnia dwa, trzy tysiące ludzi, z których każdy mógłby to dla niego zrobić. Ale on wyszedł we śnie i sam zdobył te latające ryby i przyniósł je do domu. Teraz na Karaibach nie ma nic tańszego niż latające ryby. Jeśli chcesz delfina, prosisz o delfina i tak dalej. Ale jeśli poprosisz tylko o rybę, zawsze dostaniesz latającą rybę. We śnie mój ojciec powiedział do mnie, to wspaniałe, nie ma fałszywej dumy i może używać własnych rąk do robienia tego, co niektórzy uważają, że powinni robić tylko słudzy. Mój brat był jednym z ośmiu synów, którzy nieśli mojego ojca do grobu. Mój sen nie był dla mnie przerażający, ponieważ wiedziałem, że mój ojciec był tam, gdzie Colin nie mógł go zobaczyć, ale patrzył na niego i był dumny, że jego syn okazał się pozbawiony fałszywej dumy i mógł zrobić to, co każdy z jego pracowników zrobiłby z przyjemnością. Gdy dzisiaj żyję w pełni w wyobraźni jako człowiek, którym chcę być, jestem posłuszny Słowu Bożemu. Mogę wziąć to samo Słowo i zniekształcić je, bo sam jestem nim, ponieważ Słowo Boże jest marzeniem człowieka, a to, wyrastające z wyobraźni, jest Bogiem. Tak więc Bóg, Chrystus lub wyobraźnia są tym samym, a wszystko mówi o twojej własnej cudownej ludzkiej wyobraźni. Ale jeśli w ciągu dnia zmodyfikuję słowo z powodu dowodów moich zmysłów, to słowo, które wysłałem, zostaje unieważnione. Jeżeli jednak pozostałem wierny mojemu obrazowi, to musi ono osiągnąć to, do czego zostało wysłane. Każdy może usłyszeć Boga, ponieważ każdy jest Bogiem. Nie jesteś jakąś małą rzeczą oddzieloną od Boga. Ludzie chodzą do kościoła, klękają i próbują uzyskać posłuch u Boga, mając nadzieję, że Bóg wybaczy im coś, za co sami się potępiają. To też jest Słowo Boże, ale cóż to jest za zamieszanie? Nie ma nikogo, kto mógłby wstawić się za tobą, ponieważ wszyscy jesteśmy jednym. Stań więc na własnych nogach i głoś słowo za wszystkich, w tym za siebie. Wtedy musi się ono spełnić, ponieważ wyobraźnia tworzy rzeczywistość i nie ma nic, co mogłoby ją powstrzymać. Mój ojciec stanął na plaży na Barbadosie trzydzieści lat temu i zobaczył, że jest to idealne miejsce na hotel.
Nigdy nie porzucił tego marzenia. Lata mijały, właściciele w końcu zmarli, a kiedy wystawiono go na sprzedaż, jedyna osoba, która mogła zapłacić za niego dwa razy więcej niż mój ojciec, wyjechała do Brazylii, a jej oferta dotarła dwadzieścia cztery godziny za późno. Marzenie mojego ojca spełniło się, choć wymarzył to trzydzieści lat wcześniej. Był Jakubem i zmagał się z pomysłem, aż ten stał się realny. Najpierw urzeczywistnił go w swoim umyśle, a kiedy nadszedł czas, jedyna osoba, która mogła go przelicytować, została wysłana do innego kraju. Mój ojciec tego nie zaplanował, ale kiedy mężczyzna z Brazylii przypomniał sobie o sprzedaży i wysłał swoją ofertę, dotarła ona dwadzieścia cztery godziny za późno. Do wszystkich tutaj jesteście Bogiem. Nikt z was nie jest jakąś małą istotą, która bije innych po głowie. Bóg stał się tobą, abyś mógł się obudzić i wiedzieć, że jesteś Nim. Nic, co kiedykolwiek zrobiłeś, nie spowodowało tak zwanego upadku. Nie ma grzechu pierworodnego. To Bóg faktycznie, dobrowolnie i z miłością stał się własnym stworzeniem, które nazywa się człowiekiem, aby obudzić je, by stało się nim samym. To był celowy i świadomy zabieg, aby obudzić swoje stworzenie. A kiedy się obudziło, przestało być stworzone, ponieważ jest Bogiem, więc ten, kto przychodzi po mnie, jest lepszy ode mnie. Dlaczego? Ponieważ przyszedł pierwszy. To, co najpierw było obrazem i zostało rozpalone przez Boga i jest Bogiem, nie ma początku. Na tym polega tajemnica. Coś, co miało początek, jest oświetlane przez coś, co go nie ma i staje się tym, więc również nie ma początku. Forma jest oświetlona i staje się centrum wyobraźni. Wtedy rozumiesz słowa: przywróć mi chwałę, która była moja, zanim powstał świat. Tak więc człowiek w prawdziwym sensie nie może się zacząć po tym, jak zostanie rozpalony przez Boga. Więc weź swoje najwspanialsze marzenie i bez względu na to, co przyniesie dzień, marzenie jest Słowem Bożym i nie może zawieść. Czy możesz uwierzyć, że jesteś kobietą, którą chcesz być? Trzymaj się tego, kontroluj to i nie pozwól, aby w ciągu dnia popadło to w chaos. Ponieważ jeśli to zrobisz, Bóg weźmie chaos dnia i przeorganizuje go w nocnym śnie. Może cię to przerazić, ale zrobi to tylko po to, aby cię pouczyć. Te sny są tworzone przez ciebie w ciągu dnia, ale jeśli teraz tylko ustalisz wzór życia, którego pragniesz i pozostaniesz mu wierny, nie może on powrócić do ciebie bezowocny. Musi osiągnąć swój cel. Tak więc w sześćdziesięciu sześciu księgach Biblii zapisano, że on zawsze ukazuje się człowiekowi we śnie. Nieważni są święci ludzie czy święte miejsca. Gdziekolwiek stoisz, jest to ziemia święta. Zdejmij buty, Mojżeszu, bo tam, gdzie stoi człowiek, tam jest Bóg, bo Bóg jest człowiekiem. Nie oczekuj, że ktoś przyjdzie w biblijnych szatach i tak dalej.
Prawdziwy człowiek jest naturalnym człowiekiem i działa w naturalny sposób, ale pochowany w nim jest drugi człowiek, Pan z nieba, a jest to Bóg. Niech naturalny człowiek spłodzi samego siebie na swój podzielony obraz. Ale ten człowiek, naturalny człowiek, umarł. A jednak powiedziano wam, bogami jesteście. Powiedziano nam, że potępili Jezusa nie za to, co zrobił, ale dlatego, że bluźnił. Powiedział, że jest Synem Bożym. Choć powiedział im, mówię, że prawo wam to mówi. Mówię, że jesteście bogami, synami Najwyższego. Ale umrzecie, jak jeden mąż upadniecie. O wy, książęta. Pisma nie można złamać. Więc bluźnię, kiedy mówię, że jestem Synem Bożym. Mówię ci, że jestem poświęcony i posłany przez mojego Ojca, a ty nazywasz mnie bluźniercą. W rzeczywistości jesteś Synem Bożym, Synem Najwyższego. Drugi człowiek musi obudzić się w naturalnym człowieku. Więc umrzesz jak każdy inny naturalny człowiek. Ale mimo to prawdziwym tobą jest Syn Najwyższego. Kiedy powiedział, że umrze, a jednak był Synem Bożym, nie wiedzieli, że mówił o drugim człowieku. Pierwsza szata, w którą jestem ubrany, musi zostać odrzucona, gdy przebudzę się z jej wnętrza, aby odkryć, kim jestem. Najpierw muszę stać się widoczny i śmiertelny. Blake pisze, cokolwiek zrodzone jako śmiertelne musi zostać pochłonięte przez ziemię, by z pokolenia wolnego się powić. Więc co mam z tobą zrobić? Ty, matko mej części śmiertelnej, z okrucieństwem ukształtowałaś me serce i fałszywymi, zwodniczymi łzami. Zakryłaś mi nozdrza, uszy i świat przed oczami. W ślepej glinie mój język zamknęłaś i do śmiertelnego życia mnie zdradziłaś. Przy śmierci Jezusa wolność się we mnie rodzi, więc co mam z tobą zrobić? Ta szata, ciało, ma być używana, gdy się przebudzę. Lecz gdy budzę się coraz bardziej, mogę udowodnić przez sen, że jestem nim. Historia brzmi: idź i przyprowadź mi Jakuba. Ten, który uformował mnie z łona, aby przyprowadzić Jakuba ponownie do niego. Przynieś mi ten stan umysłu, który może z góry określić, co nastąpi. On chce syna podobnego do siebie, ale kto może przyprowadzić Jakuba? I jak mogę go znaleźć, skoro jest taki mały? Tak, jest mały, ale kto go przyprowadzi? On ukształtował cię w łonie Matki Natury, abyś przyprowadził Jakuba. On chce obudzić w każdej istocie kogoś, kto może tworzyć tak, jak On tworzy, ponieważ On tworzy przez Słowo, a Słowo Boże jest snem człowieka.